Dzień dobry, witam Was na naszym świątecznym, wielkanocnym wyjeździe. Za mną rzeka Soła. Jesteśmy pod Kętami. Stoimy w takim oto miejscu. Zobaczcie, tutaj, tam Ania już jajka przygotowuje na śniadanie. <laughs> Montek jest w aucie. Przyjechaliśmy wczoraj, chwilę po południu, jakoś chyba około 13. Marcin z Magdą są tutaj już od piątku. No i cóż, Wielkanoc, czyli co? Śniadanie wielkanocne, które Ania już przygotowuje. Potem nie wiemy, co będziemy robić. Być może pojedziemy gdzieś dalej w stronę tamtych gór, a może jeszcze nawet za te góry. Tak więc, jeżeli chcecie zobaczyć, co się będzie dalej działo, oglądajcie film. Jak mogliście przed chwilą zauważyć, są tutaj jeszcze dwa auta. Tak jak mówiłem, auto Marcina i Magdy i tutaj drugie auto, które wcześniej również było, znaczy w sumie należy dalej do Marcina i Magdy, ale przyjechali tutaj dzieci, czyli córka Marcina i Magdy ze swoim chłopakiem. Na razie nie mówię, jak się nazywają, bo nie wiem, czy sobie tego życzą. Natomiast Marcin zrobił nowego campervana. Za jakiś czas na pewno pokaże się na kanale jego Vantour, bo na pewno go zrobimy. A tego jumpera to oczywiście już widzieliście tutaj, albo tutaj już nie wiem nawet z której strony będzie karta, na której będzie można ten Vantour obejrzeć. Uwaga, nie Ślązacy. Tutaj powstaje tradycyjna śląska potrawa wielkanocna, tak zwany miszung Impossible,
Nie wiem, jaka to jest. Ale to jest z domu.
czyli mieszanina. Proszę?
To jest z domu od rodziców, nie z tych ze Śląska. Tylko z tych ze wschodu.
Aha, nie ze Śląska. No to czyli nie Śląska, czyli wschodnia jakaś potrawa, ale bardzo dobra.
Tak mnie znasz, że nie wiesz, skąd pochodzę.
Wiem, skąd pochodzisz.
Po 20 latach. Oni tam ze wschodu pochodzili. I to było takie. To wiem, jak mama kiedyś opowiadała, jak ojciec miał przyjechać pierwszy raz na święta, nie? To się zastanawiali, czy on, wiesz, no bo to tak jak bigos, no. Pofrytlane wszystko i tyle. No ale to inaczej smakuje, jak to się wszystko przegryzie, niż takie osobno szyneczka, osobno jajeczko. To ma moc.
To jest pofyrtane tak jak i my.
W sumie i tak pójdziemy jedną dziurą do lasu.
Zgadza się.
No ale daję chrzanem.
To jeszcze majonez przyjdzie. Tak?
No już dałam, ale chyba jeszcze dołożę.
A mało chyba trochę.
Ale to każdy sobie na talerz weźmie.
Albo każdy sobie do talerza wiesz.
Ja lubię dużo, inni lubią mniej.
Ale mamusia robi to najlepiej.
No, także nie śląska, a wschodnia potrawa. Trochę mi się pomyliło. No ale co, ale jest zajebista, więc polecam. Składniki: szyneczka, kiełbaska, jajeczko, chrzanik, majonezik, duża ilość majoneziku.
Duża ilość. Chrzanu duża ilość.
I chrzanu też duża ilość, najlepiej taki swojski tarty, który tarłem przedwczoraj i prawie oczy zgubiłem. No i szykujemy się do śniadania wielkanocnego. Jak mówiłem Wam wcześniej, tutaj córka od Magdy i Marcina, Wiktoria. Cześć Wiktoria. A Karol jeszcze śpi.
Dzień dobry, cześć. Proszę?
Karol jeszcze śpi.
No, bo o 5:00 poszedł spać, bo tam się źle czuł to.
Aha, źle się czuł. No dobra, rozumiemy, dobra. <laughs> Wszystko jasne. I w takim oto tutaj gronie spędzamy święta wielkanocne. Śniadanko zjedzone. Miszung Impossible był jak zawsze pyszny. A my się powoli zbieramy i jedziemy na inną miejscówkę. Jedziemy prawdopodobnie w stronę jeziora Mucharskiego i tam gdzieś zakotwiczymy na dzisiejszy dzień, nockę. Jutro poniedziałek, no i jutro niestety już będziemy pewnie wracać do domu.
Dojechaliśmy na Mucharskie. Takie tutaj serpentyny. 14%, 14% albo promili do góry. Teraz się próbujemy ustawić. My już stoimy tutaj. Promili? Procent? Ale z reguły się te pochyłości na drogach w promilach podaje. No, możliwe, że 14%. Nie będę się kłócił. Marcin jeszcze próbuje się tam ustawić, bo cały czas to auto, <laughs> Wiktoria macha, cały czas auto przechylone na lewą stronę. Wjeżdżam na najazdy, ale niewiele to daje na razie. Bo duży chyba spad tam jest. O, dobra. Teraz chyba będzie ok. Dobra. Taka przestrzeń. Tam tylko jakaś przyczepka z trzema jeepami. Tutaj Państwo na chwilę sobie przyjechali. No i cóż, odpoczywamy. Drugi dzień, nie drugi dzień, co ja gadam. Pierwszy dzień świąt wielkanocnych. Jest godzina, nawet nie wiem, która jest godzina, 12:23. Chill out. Trwa wielkanocny chill out. A my przed chwilą tutaj zjedliśmy żurek. Taki żurek, słuchajcie. Gęsty jak co najmniej gruchuwa jakaś wojskowa, ale pyszny. I cóż, odpoczywamy sobie dalej. O, jest przepięknie po prostu nad Jeziorem Mucharskim. Tylko trochę wieje. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo wiało tutaj, bo wiatr jest dość, dość mocny teraz. <clears throat> Zerwał się, zresztą nie wiem, czy będziecie widać, ale są dość spore fale na jeziorze. Słońce co jakiś czas zachodzi za jakieś pojedyncze chmurki. <clears throat> No i co? Można powiedzieć, że to taki troszeczkę takie przygotowanie do majówki, która już niebawem. My niestety wyjeżdżamy dopiero 1 maja, ale za to mamy następny tydzień jeszcze później wolny. Oczywiście gdzie będziemy i co będziemy zwiedzać, co będziemy my oglądać, to również zobaczycie na kanale. Ale cóż, a my dalej odpoczywamy, korzystamy z końcówki niedzieli. I mamy już poniedziałek, ostatni dzień naszych wielkanocnych przygód. Chociaż tych przygód nie było za wiele, bo po prostu odpoczywaliśmy. To był taki wielkanocny chillout. No i cóż, czas powoli zbierać się do domu. Jesteśmy już po śniadaniu. Oczywiście Miszung Impossible był na śniadanie, między innymi żurek. Takie typowo wielkanocne śniadanko. Słuchajcie, jeżeli ktoś, tak jak my, jeździ po Polsce, lubi jeździć po Polsce, to zapraszam Was wszystkich na naszą nowo powstałą grupę facebookową, która nazywa się tak samo jak nasz kanał, czyli Dyliżansem po Polsce. Zapraszam. Zapraszam, kameralna grupa dla tych, którzy bardzo lubią jeździć po naszym kraju. No i cóż, my się powoli zbieramy, powoli zwijamy nasz mandżur i jedziemy do domu niestety. Dzisiaj krótki taki odcinek, taki troszkę o niczym, <laughs> można powiedzieć. No ale cóż, na majówkę wybieramy się w Bieszczady.
Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie. Wybieramy się w Bieszczady, wyjeżdżamy 1 maja, więc na pewno z tego wyjazdu również relacje zobaczycie. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Cześć!